Jaka jest jedna wspólna cecha łącząca wszystkie grzyby lecznicze? Wspierają one nasz układ odpornościowy. Czy wszystkie jednak są sobie równe? Oto trzy gatunki najczęściej kojarzone z oddziaływaniem na układ immunologiczny. Numer 3. Chaga. Chaga ma za sobą bardzo długą historię używania jako grzyb wspomagający układ odpornościowy. Najczęściej wykorzystywana jest w postaci wygotowywanej w wodzie jako napój przypominający herbatę. Chociaż wodne ekstrakty z chagi nie są tak bogate w beta-glukany jak inne grzyby, to podwójny ekstrakt wprowadzi do naszego ciała sporą ilość triterpenów, działając jako wspaniały antyoksydant. Numer 2. Kordyceps. Kordyceps po brzegi napakowany jest w beta-glukany, a dodatkowo posiada bardzo ciekawy związek podobny do adenozyny. Kordycepinę, którą to badano m.in. pod względem działania przeciwwirusowego i która wraz z beta-glukanami stanowi potężnego sprzymierzeńca dla naszego układu odpornościowego. Miejsce pierwsze. Wrośniak różnobarwny. To grzyb najczęściej kojarzony ze wspomaganiem układu immunologicznego. Posiada największe stężenie beta-glukanów ze wszystkich grzybów leczniczych, co sprawia, że jest najlepszą ochroną przez cały rok.